Zapach. Zapach. Chodź, chodź, jeszcze tu zapach. Sprawdź. Zapach. Zapach szukaj. Zapach. Zapach. Jeszcze raz. No, zapach. Szukaj zapach. Zapach. Zapach, sprawdź. Zapach. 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 Max. Zapach. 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 No gdzie? Nie wiesz, gdzie jest zapach? No szukaj. Zapach. No szukaj. Ale na pewno, no nie jest. Widzisz? Zapach. No szukaj. Gdzie jest zapach? No zapach, zapach. Szukaj zapach. Chodź jeszcze raz. Chodź. Wyjdź. No wyjdź.
trzydzieści sekund zostało.
Max. Zapach. Zapach. No nie wiesz, gdzie jest? No gdzie? Zapach. No, zapach. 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 Gdzie jest? Zapach. No, no pokaż, gdzie masz zapach? Zapach. Zapach. Zapach.
Niestety czas minął, ale on tobie dobrze pokazywał.
Tom.